No okej, ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kirox. Znajdujemy się oczywiście na Skywarsach na serwerze e, craftgames. Słuchajcie, jak możecie popatrzeć, zobaczyć po tytule, jest to już dziesiąty, dziesiąty, czyli dziesiąty odcinek ze serii Skywarsów oczywiście. Ja z tego miejsca chciałbym wam bardzo, ale to bardzo podziękować za to, że oglądacie moje filmiki, za to, że tutaj ze mną siedzicie, za to, że marnujecie na mnie czas, za to, że chcecie poświęcić, nie wiem, pięć sekund, aby dać łapkę w górę, albo na przykład w dół oczywiście, jakby inaczej, i za to, że wpiszecie w komentarze, że się sprzedałem. Co kurde?
U S A, you were born to rage, so come on!
No okej, ludziska, znajdujemy się na pierwszej ręce. Słuchajcie, na samym początku chciałem wam powiedzieć, że nie wiem, co się działo w ostatnim odcinku, bo odcinek e, nagrywałem bardzo dawno temu i naprawdę nie wiem, nie wiem, nie mam bladego pojęcia, co e, ja tam mówiłem, nie wiem, co się zmieniło, czy naprawdę bardzo dużo, czy nic praktycznie, że odcinek wyszedł e, praktycznie z, takim, z takimi samymi zmianami jak e, teraz. Słuchajcie, e, moi item stałek na sam początek to są oczywiście super skoczek, e, perła, super ninja, łuk, no i strzał oczywiście. Teraz zbieram sobie na mieczek, jak widzicie po prawej stronie ekranu mam tysiąc trzysta monet. Dobra, uporządkujmy sobie tutaj jakieś mieczyki, jakieś tutaj super, super jabłka chciałem <laughs> powiedzieć. Jakieś super skoczki, super ninja, dobra. I jesteśmy chyba gotowi na walkę, jesteśmy chyba gotowi na walkę. Wybaczcie, że zrobię sobie screenshota, ale no naprawdę mapka jest piękna, mapka wygląda naprawdę bardzo ładnie na trzy derkach, ja po prostu w to uwierzyć niezbyt mogę. Dobra, dostajemy się tam do tego typeczka, mam nadzieję, że nam się uda go zabić. I jak na razie dostał, dostał od, od nas siacz z tego yy, miecza. O, widzimy, ktoś odpalił super ninja, zjedzmy sobie jabłuszko. Mam nadzieję, że tutaj nie zaskoczy nas przeciwnik. Jest tutaj przeciwnik, jest. Ma cały diamentowy, tfu, diamentowy, złoty set. Zwalamy go tutaj z powierzchni ziemi i spada na dół. Ender Perła oczywiście nie doleciała. Cztery monety na naszym koncie, właściwie już osiem, bo drugi frag. I lecimy, lecimy, naprawdę lecimy sobie tutaj. E, lecimy tutaj. <laughs> Bonus B G C, hehe. Bardzo bolewam nad tym, że nie umiem zainstalować Optifine'a na Forge'u, więc naprawdę będziecie, będziecie musieli mi wybaczyć za to, że nie mogę sobie przybliżyć, nie mogę sobie, kurde, mieć więcej F P S-ów, na przykład teraz mam osiemdziesiąt. W sumie, co to ma do znaczenia? Dostałbym się tam na środek, ale naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy damy radę e, jednym super skoczkiem, więc na początek weźmy sobie wodę, wylejmy tutaj, żeby być pewnym co e, do tego, że się będziemy tutaj budowali. I dostaliśmy, dostaliśmy ze strzały, dostaliśmy z łuku. E, dalej nie wiem, gdzie jest człowiek, czekajcie. Dalej nie wiem, gdzie ten typek jest. Oj, znowu dostałem, czekajcie. Kompas pokazuje, że nam... O, tam jest, tam widzę go dobrze, widzę go bardzo dobrze. Czy dostanie? Nie, przez wodę to raczej nie dostanie. Dobra, aj. Strzały się trochę bagują, jakby ktoś spektował mnie, to by było dziwne chyba.
No, postarajmy się tam dostać, postarajmy, naprawdę, to będzie dobre, jak tam się dostaniemy i go oczywiście zniszczymy tutaj. Nie mamy żadnego innego e, itemu stałego. Kurde, ale dostaliśmy. Ja nie mogę. Weźmy sobie śnieżki tak na wszelki wypadek. No kurde, nie wiem ile on ma tam strzał, ale cały czas dostaje od niego jakiś damage. Cały czas dostaje od niego strzału. Będzie mi się buduje, dobra, postarajmy się tam do niego doskoczyć. Weźmy go od pleców tutaj, od dupy strony. Czy padnie, czy padnie niedźwiedź, tak? Dobrze mówię, tak, niedźwiedź padł i wygraliśmy arenkę po prostu. To jest nieprawdopodobne. Widzimy się na kolejnej. No okej, ludziska, znajdujemy się już na kolejnej, drugiej arence, tym razem poprzednią arenkę oczywiście wygraliśmy, bo jakby inaczej, jak wiadomo, ja już nadrobiłem, nadrobiłem sobie skilla, ja już jestem naprawdę bardzo dobrym graczem. Tak, ja i dobry gracz. Generalnie oczywiście, jeżeli ktoś śledzi na bieżąco mój kanał, mógłby zauważyć, że za niedługo, za niedługo wybije nam tysiąc widzów na kanale. Na ten moment mamy ich chyba dziewięćset pięćdziesiąt, kiedy ja to nagrywam. Naprawdę bardzo, ale to bardzo wam dziękuję. Bardzo chciałbym też podziękować administracji craftgames za to, że dodali mnie na stronę główną. E, generalnie to była zasługa Kamwilka, którego bardzo pozdrawiam. Mam nadzieję, że to ogląda. E, tak samo chciałbym wszystkich pozdrowić tutaj, którzy mnie wspierają, którzy E, brną ze mną, którzy słuchają moich problemów, co nie jest jednak chyba komfortowym wyjściem. I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, mamy już nasze itemki stałe, dostaniemy się tutaj na, na górę. I ogółem też chciałbym wam bardzo przeprosić, że ostatnie materiały trochę były takie... Po głosie było czuć, że byłem zmęczony, tak? Było czuć, było to czuć po prostu. Spróbujmy tego typka zwalić. Hubert, znaczy X-Limon, widzicie? X-Limon tutaj zabił już jednego gracza. E, to jest mój widz, to jest mój widz. Mam nadzieję, że to też ogląda. Bardzo cię, stary, serdecznie pozdrawiam, bo naprawdę fajnie, fajnie jest wiedzieć, że ktoś mnie jeszcze pamięta tutaj. No i zabiliśmy typka, który się zablokował na, e, własnym, na własnej pułapce, tak? Na własnym, e, na własnym mur, murze, który miał właściwie pełnić funkcję obrony, ale no... Tak to jest, jak się postawi klocyk i się w niego wejdzie autentycznie do środka. Nie wiem, jak to się mówi naprawdę. Że arenka wygląda bardzo pięknie na shaderkach. No oczywiście ja się cieszę tym, bo naprawdę to jest dla mnie trudno. Trudno zrozumieć, że ludzie zrobili takiego moda, że poprawia tak mocno grafikę. Słuchajcie, dla mnie to jest naprawdę bardzo dużo. E, odpiszmy jemu, że nie. Dobrze? Sorry, mam nadzieję, że typek zrozumie, że nie chcę jakoś się długo rozpisywać czy coś. Ale fajnie, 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 że pyta, czy mam live'a, czy, czy nie mam live'a. Siema Kirox. O, a to chyba nawet dwóch, czajcie? Nawet dwóch jest tutaj. Tak, nawet X, V, nie, X, X Limon i X Vesti. X Vesti. Sorry, że jeżeli, jeżeli przeczytałem źle nick, naprawdę musicie mi to wybaczyć, ale jak się czyta na szybko, tak się na szybko też wali konia. Nie. No, postarajmy się dostać tutaj do tego typka i spadł! I my też spadliśmy. No. No i co zrobić? Taka, taki żywot frajera.
Ja nie wiem, nie wiem, co się ze mną dzieje. Ja bym wygrać tą rękę, zapłaciłem im. <laughs> Nie wiem, wygrać. Kolejna ręka. No okej, ludziska, znajdujemy się na kolejnej ręce, tym razem kolejka, kole, kolejka, kolejka, kurde, kolejka. Tym razem kolejna ręka to jest e, właściwie e, statkowa arena, statkowa, piracka, nie wiem jak to nazwać. E, naprawdę bardzo też fajna ręka. Fajnie tutaj można e, wykorzystać niektóre mm, sytuacje. Dobra, wywalmy sobie te jakieś budulce, jakieś tutaj lawy, jakieś wody. Właściwie możemy tutaj sobie to położyć. Mm, złote jabłko sobie zjedzmy, by naładować sobie serduszko oczywiście, bo jakby inaczej. Serduszko oczywiście te złote, te żółte, o to mi chodzi, bo czasami ludzie pytają mnie, dlaczego Daniel, dlaczego Kirox używasz yy, jabłek, skoro masz full H P? Ja po prostu im odpowiadam, że lepiej użyć teraz jabłka, żeby mieć te dodatkowe dwa, yy, dwie, dwa serduszka, te żółte, niż, niż, niż gdy będziemy padali, bo naprawdę czasami może nam się yy, urwać, urwać coś i naprawdę nie zdążymy zjeść tego jabłka, naprawdę. Przynajmniej w moim przypadku to jest bardzo często. Bardzo często tak wygląda. Dobra, na razie dostał dwa hity od nas. Trzeci, czy będzie trzeci? Po nim! I jest po nim po prostu. Ten frag z wykonaniem moim jest naprawdę bardzo, bardzo e, dziwny. Bo ja nie mogę nikogo zabijać zazwyczaj. Dobra, stajmy się do tego typeczka. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie świadomy tego, że jesteśmy za nim i zabijamy jakiegoś Andrzeja. I chyba, chyba będzie frag dla nas, chociaż nie wiem. Please, nie, nie muruj wody, please, please, ziom. No nie, no i <laughs> to będzie powolna śmierć. Ja... Szczęście się do mnie nie uśmiecha. Dobra, postarałem się tam doskoczyć i nic. I chuj. No okej, ludziska, znajdujemy się na kolejnej arence, trochę arena otwarta, nie ma żadnych innych daszków, nie ma żadnych innych pierdół, które e, najprawdopodobniej by przeszkadzały nam w wygranej. E, generalnie <laughs> poprzednia ręka no nie wyszła jakoś tak bardzo dobrze, myślałem, że uda nam się zabić typka, ale no co zrobisz, niech nic nie zrobisz, e, rudość, nie radość. No please man, ziom, kurde, dlaczego? Dlac- dlaczego? Co ja takiego zrobiłem tobie? Ej, ziomek, ja wiem, że jestem rudy, że mam skin małpy, że mam, nie wiem, na przykład y, rude suty, chociaż nie mam takich, ale no please, ziomek, no. Dlaczego? Kolejna ręka. No okej, ludziska, znajdujemy się już na kolejnej ręce. Jak możecie wywnioskować po tym, e, jak możecie wywnioskować po oglądaniu moich materiałów, nie lubię zbytnio arenek z le, laja, lianami, lianami, nie lajanami, jakimiś kurde lajanami. Co to są za lajany, co? Ja, napiszemy do niego ja, zobaczymy, co nam odpisze. Może napisze, że jest, to ty rudy? Hmm, wiesz. Mm, no wiesz, chcesz ze, ze mną ten tego? <laughs> Nie, to będzie dziwne, nie. <laughs> Że widzimy tutaj, nagrywasz. Tak, na, nagrywam, stary, jak to oglądasz, to sorry, musisz wiedzieć, że trudno mi jest odpisać, chciałem się jednak zająć troszeczkę odcinkiem, bo ja jednak nie lubię, jak na przykład oglądam jakichś youtuberów, oni odpisują im e, tutaj na czacie, bo to jest jednak słabe, to jest jednak słabe, ziomek, sorry, że cię zabiłem, no ale co zrobisz, co zrobisz, ziomek, po prostu taki żywot Rudego, Rudy musi wygrać, znaczy przynajmniej chce wygrać, bo chce się popisać kolegom, że jednak nie jest jakimś ofiar, jakąś ofiarą losu, czy innym, kurde, e, mindfuckiem czy coś. Mamy tutaj kolejnego typka, postarajmy się go tutaj zrzucić. Spadł. Tutaj jest kolejny, no nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia, może tego spróbujemy tutaj zrzucić i będzie... Po prostu to się nazywa skill, skill Rudego, dwa fragi na naszym koncie i ja w to po prostu nie wierzę. Zobaczymy, jak nam pójdzie z kolejnymi, zobaczymy, jak nam pójdzie z kolejnymi. Tutaj widzimy typek, tak się podbudował, postarajmy się go tutaj zrzucić, nie ma żadnych sojuszy. No kurde, już chciałem taktykę moją. Stary, spadasz stamtąd, ja szybko tutaj doskakuję i ty nieświadomy zupełnie niczego, spadasz i właśnie padasz, tracisz swój żelazny mieczyk, stary. Czy nie wpadł do przepaści? Dobrze, chociaż nie miałeś żelaznego. Dobra, nieważne, nic, nic nie mówi. Dobrze, trzy fragi na naszym koncie, tysiąc trzysta siedemdziesiąt monet na tym momencie. E, starałem się tutaj dostać na jakąś inną wysepkę, by zabić kolejnego typka. Czekajcie, ile nas zostało? Zostało nas trzech właściwie, pomijając mnie dwóch, także dwóch do zabicia pozostało nam. E, mam nadzieję, że nam się uda. Mamy łuk, nie mamy żadnych strzał, mamy super, super jabłko. Znowu super jabłko, o co, o co chodzi z tym super jabłkiem, no? No i został, zostało nam, została nam walka jeden versus jeden solo, oczywiście, dawaj ziomek za garaże, czy coś takiego. Dostajmy się tutaj na środek, tu jakieś skrzynki są, jest typeczek, jest typeczek, postarajmy się wziąć go na super ninja, czy spadnie, czy on spadnie, tak spadł, nie ma chyba super ninja, oby nie miał. I wygraliśmy, wygraliśmy kolejną arenkę, po prostu cztery fragi na naszym koncie, dwie arenki wygrane, znaczy właściwie jedna arenka wygrana teraz. Jestem rudy, nie wiem, o co chodzi. No okej, ludziska, ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Dziesiąty odcinek ze Skywars, słuchajcie, dziesiąty, po prostu dziesiąty odcinek ze Skywarsów. Ja wam wszystkim bardzo dziękuję, chciałem wam e, bardzo podziękować, że dotrwaliście dotąd, dotrwaliście do końca tego odcinka. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję, naprawdę dziękuję za każdą łapeczkę, dziękuję za każdy komentarz pozytywny. Ja lubię dostawać hejty czasami, ale konstruktywne, nie takie typu yy, sprzedałeś się, nie nagrywaj Minecrafta. Tylko na przykład stary, popraw to, popraw tamto, yy, zmień skina, czy coś. A ja mówię, że nie, zmienię skina, bo jestem Kirox, jestem Daniel i mam rude, kurde, yy, nie, nieważne, nieważne. W każdym razie ja wam jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się ciepło i piąteczko dla was. Uuu!